Jeden ma super wielkie zmiany, a drugi ma lekkie usprawnienie. Właśnie jak pracuję z właścicielem, z przedsiębiorcą, no to niektóre rzeczy w firmie mogą wynikać z braku wiedzy albo braku poukładania, a niektóre mogą wynikać z potrzeb podświadomych. Więc jeśli widzi, że macie mocną zbudowaną markę osobistą, firmową, w internecie i tak dalej, no to jest mu łatwiej ten proces decyzyjny przejść. Jeśli nie mamy tej informacji w firmie, to zazwyczaj wrogiem wtedy jest ktoś w środku. Więc zawsze to będzie menadżer, właściciel, ktoś, kto wymaga od ludzi większego zaangażowania. Wróg jest na zewnątrz organizacji i mamy komunikację, która usprawnia między nami rozmowy i wiemy w ogóle, dokąd zmierzamy, jakie mamy cele, no to jakby całościowo ten wynik zaczyna się poprawiać i, i usprawniać.
Witam serdecznie na kanale Biznes w Polsce. Nazywam się Patryk Ziółkowski-Gabryś i jestem wiceprezesem Kancelarii Prawa Finansowego i Gospodarczego. Ten kanał jest stworzony właśnie dla ludzi, którzy chcą słuchać czegoś o biznesie, chcą się coś ciekawego dowiedzieć, bo będzie się tutaj du- dużo działo, będzie dużo różnych osobowości, a dzisiaj z nami właśnie Piotr Karkoszka, trener biznesu, specjalista metod E F T i dzisiaj nam właśnie o tym opowiesz.
Witam Was bardzo serdecznie. Cześć Patryku.
Piotrze, no to w takim razie opowiedz nam w ogóle coś o sobie, jak to się wszystko zaczęło, no, jak to wszystko u Ciebie wygląda, tak?
Jasne. No myślę, że warto zacząć od tego, że od zawsze gdzieś tam tematyka biznesowa była jakaś dla mnie ciekawa, jak pewnie dla wielu osób, którzy szukają jakiejś tam drogi przedsiębiorczej, ale też od zawsze uważałem, że jakby jedna rzecz to jest ta wiedza, którą my pozyskujemy, nie wiem, z książek, ze szkoleń, z różnych miejsc, a druga to jest ta wiedza praktyczna, więc jakby zawsze interesowały mnie te rozwiązania najbardziej skuteczne, stąd nazwa też mojego kanału na YouTubie Skutecznie do skutku, czyli żeby skutecznie szukać drogi do, no, do tego celu, który jest dla nas istotny i dla nas ważny. I faktycznie od ponad dwunastu lat y, pracuję z firmami. Głównie ostatnie lata to, to jakby firmy szukają mnie takich rozwiązań, w których pomagam standaryzować różne procesy. Czyli powiedzmy firma jest, urosła, no i już działa, ale jakby no, widać, że są pewne powtarzające się problemy, trudności w tym, żeby się zeskalować, więc no, przez te lata firmę zatrudniałem do tego, żebym stworzył kanał sprzedaży, ustandaryzował, czyli zrobił wszystko od procedur, tego jak powinny wyglądać rozmowy, zrobił szkolenie, jak ktoś powinien rozmawiać, dzwonić, żeby doprowadzić tego klienta do danej firmy. Specjalizuję się też w wystąpieniach publicznych, w, w telemarketingu, natomiast w zarządzaniu. Natomiast ostatnie lata to głównie przychodzą firmy do mnie po to, żeby pomóc w układaniu procesów różnego rodzaju.
Okej. Ale powiedz mi, te procesy w kontekście sprzedaży, standaryzacji firmy, czy, czy, czy bardziej w jakim kierunku idziesz w tym momencie?
To, to jest jakby teraz to już jest takie, użyję takiego słowa, holistyczne podejście, czyli całokształt, tak? Czyli jakby powiedzmy jest firma, jest przedsiębiorca, który ma pewne wyzwania, pewne problemy i w, w działalności firmy i w działalności organizacji chciałby na przykład mieć więcej wolnego czasu dla siebie. Chciałby mieć tak poukładane te procesy, żeby być mniej zaangażowanym w firmę. Bardzo często jest tak, że jak my otwieramy firmę, to nieświadomie, po prostu starając się działać jak najlepiej, stajemy się trochę więźniem tej naszej firmy, czyli firma się rozrasta, ale coraz więcej osób przychodzi do nas po różne rzeczy, my mamy coraz więcej obowiązków, więc ta wizja na starcie, którą my mamy, że to będzie fajna firma, będziemy lepiej żyli, no jest przez jakiś czas, a potem jakby przychodzą te zmęczenie, trudności, to wszystko staje się takim dniem powszednim. Więc, więc raczej to są na pewno kanały sprzedażowe, to jest taka moja mocna specjalizacja, czyli jak ktoś chciałby dokładnie wiedzieć, gdzie musi zainwestować środki, finanse i uwagę swoich ludzi, żeby zwiększać sprzedaż na przykład. Natomiast obecnie jest to ogólne podejście do całości, czyli bardzo często też się tak zdarza, że kiedy widzimy się z, z danym przedsiębiorcą i on określa te, te swoje wyzwania, to widzimy się na takim wspólnym spotkaniu, gdzie określamy sobie, jak wygląda firma, jak, jakie są poszczególne działy, co on obserwuje z jego perspektywy. To jest jakby jedna część obserwacji, co on obserwuje z jego perspektywy, że gdzieś coś jest, nie jest, coś działa, nie działa, gdzieś są jacyś ludzie, którzy mają jakieś swoje nawyki, które ktoś uważa, że nie są dobre na przykład. No i z tego i też z innych badań, które robię po drodze, wyciągamy jakby coś, co jest, no, może zrobić największy wzrost w tym krótkim okresie czasu. Na tym się skupiamy, nie? Mamy cel długoterminowy, który chcemy osiągnąć, ale jest też cel krótkoterminowy, czyli co gdybyśmy usprawnili na początku, to to w tym danym momencie dałoby największe wzrosty w firmie. Więc czasem to jest szkolenie ze sprzedaży i optymalizacja całego tego systemu sprzedażowego, a czasem to jest jakby ułożenie na przykład przekazu informacji, szkolenie z komunikacji. Czasem bardzo często jest tak, że ludzie tego nie wiedzą, ale często jest tak, że jest takie mądre słowo, że trzeba mieć w firmie wroga na zewnątrz. Czyli niekoniecznie chodzi mi o to, że jak, nie wiem, są dwie firmy z przedstawicielami handlowymi, to powinni sobie opony przebijać w samochodach, ale powinni wiedzieć, pracownicy każdej firmy powinni wiedzieć, że trochę walczą z rynkiem, trochę z różnymi instytucjami prawno-podatkowymi, które obciążają przedsiębiorców podatkami i tak dalej, trochę z jakąś konkurencją. Dlaczego? Dlatego, że jeśli my w firmie nie mamy takiego wroga na zasadzie, ok, my mobilizujemy się, żeby wygrać z czymś na zewnątrz. Jeśli nie mamy tej informacji w firmie, to zazwyczaj wrogiem wtedy jest ktoś w środku. Więc zawsze to będzie menadżer, właściciel, ktoś, kto wymaga od ludzi większego zaangażowania, no bo jakby przychodzi i mówi, hej, musimy robić coś lepiej, mocniej, trudniej, nie? Więc Ludzie naturalnie wtedy będą z tej osoby robić sobie czasem wroga, więc, więc będą się tworzyć w firmie takie mikroplemiona. Więc czasem jest to szkolenie z komunikacji, gdzie my usprawdzamy na różnych, usprawniamy na różnych działach model komunikacji, jak się komunikować, jak sobie dawać informację zwrotną, co byśmy chcieli, żeby było inaczej, żeby po prostu połączyć te działy. I bardzo często, kiedy ludzie wiedzą już, że okej, jakiś wróg jest na zewnątrz organizacji i mamy komunikację, która usprawnia między nami rozmowy i wiemy w ogóle, dokąd zmierzamy, jakie mamy cele, no to jakby całościowo ten wynik zaczyna się poprawiać i, i usprawniać.
Jasne, a powiedz mi, e, to jakby to ewentualnie miało wyglądać, no bo, bo to jest bardzo ważny temat, uważam, że, że o tym się powinno mówić. No kiedy taką osobę właśnie jak ty, takiego specjalistę zatrudnić w swojej firmie, no bo jak wiemy, no są różne firmy, tak? Są startupy, które powstają, nie wiem, na przykład, że jest firma, która już dużo zarobiła, mm, właściciele jest, nie wiem, dziesięciu, pięciu, jest czasami dwóch albo jeden właściciel takiej firmy, który zarobił duże pieniądze i na przykład otwiera, otwiera sobie nowy startup, tak? No i on chce coś tam sobie wdrożyć, tak? Otwiera now-, nową firmę z nowymi produktami, no ale idzie jakby w ogóle w inną opcję, tak? Czego wcześniej nie potrzebował, bo jakby no była marka, która gdzieś powstała, był na początku swojej kariery, to też, też były kiedyś inne czasy, no a teraz już zdecydowanie w inny jakby czasoprzestrzeń wchodzimy, tak?
Mhm.
No bazujemy na internecie, na tych markach osobistych, tak?
Tak.
Coraz więcej się mówi. To kiedy uważasz i kiedy dobrą decyzją będzie jakby zatrudnienie takiej osoby albo po prostu zlecenie, e, takiej pracy osobie właśnie na przykład tobie albo komuś innemu, e, żeby weszła do tej firmy i rozmawiała na ten temat i zaczęła pracę?
Jasne. Dobre pytanie. Yy, postaram się na nie prosto odpowiedzieć, choć nie będzie łatwo. Myślę sobie, że tak jak Ty na co dzień zarządzasz kancelarią prawa finansowego, gospodarczego, pomagacie w optymalizacji podatkowej, w księgowości, w takich tematach prawno-gospodarczych wszelakich. Więc uważam, że dobry księgowy, dobry prawnik i dobry trener od strony sprzedaży, układania procesów, konsultant, to są osoby nie tyle, okej, zatrudnię taką osobę, jak prowadzę dwadzieścia lat firmę, bo może mi coś pomoże. Znaczy, zawsze jest dobry czas. Yy, natomiast im wcześniej ktoś płaci za czyjąś wiedzę, tak?
Mhm.
Macie wiedzę nie tylko prawną, gospodarczą, no w waszym przykładzie, macie wiedzę nie tylko prawną, gospodarczą, księgową, tak to skolokwializuję, ale macie wiedzę też z tych wszystkich firm, które obsługujecie, tak? Czyli wiecie, że ktoś zrobił jakiś fajny manewr i to działa u niego tak a tak. Więc jeśli ja przez te dwanaście lat obserwuję jakieś firmy, widzę różne modele, jak niektórzy przedsiębiorcy do czegoś podchodzą, to tak naprawdę może się okazać, że ktoś ma pomysł na biznes, na startup, wymyśla sobie jakąś formę działania, a może ktoś obok powiedzieć, hej, ale możesz zrobić to jeszcze prościej, bo mamy takie doświadczenia, bo masz już w tym wiedzę, więc Szczerze powiedziawszy, uważam, że taką otwartość na taką rozmowę powinniśmy mieć zawsze, nawet jako pewnego rodzaju konsultację.
Mhm.
Zapytanie przed, nie? Hej, mamy taki pomysł, chcielibyśmy robić to i to, co to ty myślisz, czy mógłbyś jakoś pomóc, ile to kosztuje, czy da się to robić jakoś prościej?
Okej, czyli twierdzisz, że po prostu lepiej zanim na przykład wejdziemy w ten temat, tak, czyli nie wiem, otwieramy jakąś nową firmę, która się będzie zajmowała jakąś sprzedażą na przykład, nie wiem, no szczoteczek do mycia zębów, dajmy na to, e, to bierzemy pod uwagę, że wcześniej lepiej jest przemyśleć dobrze, czyli kwestia model, czyli model firmy, kwestie biznesowe, no oczywiście potem podatkowe, tak, e, no bo to też jest ważne, wybór formy opodatkowania czy działalności, to jest, to jest jasna sprawa.
Niech będzie. Z nanotechnologią, no. Model, tak. Tak, tak.
Mm.
Bo, przepraszam, wejdę ci w zdanie, bo wszystko jest niesamowicie ważne. My sobie nie zdajemy z tego sprawy. Tak jak mówisz, zobacz, jesteśmy w takim świecie marki osobistej obecnie, social mediów, więc my mówimy, hej, my, yy, my mamy taką a taką usługę, nie? Czyli na przykład jesteśmy kancelarią, yy, mamy prawo gospodarcze, optymalizujemy podatki, yy, mamy księgowość, nie? Yy, jak wasz przykład, tak? No i to jest jakaś komunikacja do rynku, wiadomo. Mamy klientów, którzy są świadomi, yy, bo są na tym etapie yy, jakby rozkminiania i świadomości swojej własnej. No to oni wiedzą, no dobra, kiedy powinien pójść do prawnika. No, świadomy klient od razu będzie wiedział, że musi iść zawsze, popatrz, ktoś otwiera działalność gospodarczą, może się rozliczać na podatku liniowym, może na ryczałcie, może na skali podatkowej, a może powinien mieć spółkę z o o. Więc ktoś taki pyta znajomego jednego, drugiego, trzeciego, dostaje darmowe porady. Te porady są dobre dla tamtych ludzi, a może nie wiedzą najlepiej. Ktoś może u Was zapłacić jakieś pieniądze i to już jest jakiś koszt, ale jest to inwestycja. Ktoś wyda, nie wiem, parę stówek, nawet parę tysięcy w Wasze podpowiedzi, co zrobić, żeby wybrać najlepszą formę opodatkowania, no i jest, zyskuje na tym w roku. I tak samo jest w mojej przestrzeni, nie? Czyli ktoś może zastanawiać się, a dobra, ja będę sprzedawał te szczoteczki wspomniane w taki, w taki sposób, bo, bo widziałem, że to się tak robi, bo ktoś to robi, ale może jest jakiś inny sposób, gdzie ja powinienem wybrać grupę docelową, gdzie ja powinienem się ukierunkować na jakiegoś klienta i gdzie powinienem dobrać do tej osoby odpowiednią komunikację. Bo zobacz, na przykład w tematach marketingu, tak? Możecie mówić, że jesteście kancelarią, która ma te trzy działy, tak? A możesz powiedzieć takiemu potencjalnemu przedsiębiorcy, bo ja wiem, że wy to akurat robicie, że pomagamy w tych wszystkich frustracjach, złości i gniewie, jaki masz, kiedy płacisz podatki, żeby zoptymalizować je, zabezpieczyć twoją działalność, żebyś czuł się bezpiecznie i spokojnie. Nie? Jeśli prowadzisz firmę taką i taką. I teraz ten komunikat będzie trafiał zupełnie inaczej do umysłu potencjalnego waszego klienta, dlatego że będzie działał również na umysł podświadomy, a nie tylko na świadomy. Świadomy, ok, analiza, potrzebuje, nie potrzebuje, natomiast umysł podświadomy, nie? Ktoś widzi waszą ofertę i myśli sobie, pomagamy osobom, które są sfrustrowane, zdenerwowane, kiedy, za każdym razem, kiedy mają płacić podatek. No i teraz jak, jak ja płacę podatek, nie? A mam takie emocje, To naturalnie, kiedy zobaczę taką konkretną, taki konkretny komunikat, to mój mózg podświadomy powie: ej, oni mnie rozumieją lepiej niż inne kancelarie, które mi chcą podpowiadać w różnych rzeczach, ja się muszę zgłosić do nich. Więc uważam, że dobry konsultant, dobry trener sprzedaży, dobry prawnik, ktoś od podatków, księgowy, jeśli się chce prowadzić jakikolwiek firmę, nieważne czy startup, czy jakby nieważne czy już się prowadzi, to uważam, że takich doradców trzeba koło siebie zrzeszać, płacić im za to, bo jakby kupujesz sobie tonę doświadczenia i optymalizujesz mnóstwo nieprzespanych nocy i strat biznesowych, które po prostu się wydarzą naturalnie, a mogą się nie wydarzyć, jeśli ktoś właśnie skorzysta z, z takiej wiedzy. Nie? Najwyżej przyjdziesz do kogoś i ktoś ci powie: ok, masz rację, to jest najlepszy sposób, jaki powinieneś to robić, podpisuję się pod tym, no i ktoś ok, się ugruntuje, tak, w tym, że to jest najlepsze rozwiązanie.
Jasne. Chciałem Cię zapytać jeszcze o taką jedną rzecz. Jak Ty w ogóle oceniasz jakby rozwój ten technologiczny, tak, który mamy w tym momencie? Czy, czy to, co się dzieje obecnie na rynku jakby też pozyskiwania klientów i, i w ogóle jakby też rozwoju tych firm, no bo jak wiemy, jest TikTok, jest Facebook, tak, jest YouTube, który no wiadomo jest w sumie najstarszy dokładnie, bo później, po, po, później był Facebook, później dopiero Instagram, a teraz najnowszy to w sumie TikTok.
Mhm. Jakiś social media, tak.
Jak Ty w ogóle to oceniasz, tak? Jakby reklamowanie się poprzez te kanały, czy to dla Ciebie jest utrudnienie dla przedsiębiorców w tym momencie, czy jest łatwiej pozyskiwać tych klientów? Jak, jakie, jakie Ty masz na to zdanie? Bo jakby, jeżeli chcesz znać moje, to uważam, że dla nas jako młodych ludzi jakby nie ma z tym problemu, jest to super sprawa, tak? No ale jest też jakby rzesza część, jakby część klientów, raczej część ludzi w ogóle, tak? Właścicieli firm, którzy no ciężko jakby się odnaleźć w tych, w tych tematach, tak?
Tak.
TikTokowych czy Facebookowych, no jakby same to, że już muszą się, samo to, żeby się nagrać, tak? No jakby stanowi pewien jakiś trud, tak?
Może stanowić dla kogoś.
Więc no pytanie, jak, jak Ty to oceniasz?
Tak, tak.
Czy, czy to jest dobra strona?
Mm, na pewno bardzo upraszcza to proces, dlatego że gdybyśmy sobie zobaczyli proces sprzedaży, to zobacz, mogę na przykład mieć taki kanał sprzedaży, że ja osobiście wychodzę do klientów i szukam, czyli idę na jakiś rynek i szukam, gdzie jest mój potencjalny klient. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, mogę wiedzieć, do jakiego konkretnego klienta ja przychodzę. Na przykład idę do firmy, która, nie wiem, jest spółką cywilną i robi tą działalność co najmniej pięć lat. I mogę takich firm starać się wyszukiwać, nie? I jest na przykład w segmencie firm, nie wiem, budowlanych, strzelam. To już jest lepiej, jak ja już wiem w ogóle, do kogo idę, bo często firmy nie wiedzą, do kogo idą i gdzie znaleźć tych klientów.
E, trzecim elementem jest to, że zobacz, skoro jest ta, ten cały ocean potencjalnych klientów, to fajnie by było mieć takie narzędzie, które złowi mi z tego oceanu tylko te osoby, które są na dzisiaj na takim etapie, że one szukają tutaj rozwiązań. Czyli masz przykład, masz klienta, który prowadzi firmę, płaci duże podatki, denerwuje go to, ale powiedzmy nie, nie wiedział w ogóle, że może je zoptymalizować, nie? A jest, jest rzesza klientów, przedsiębiorców, którzy myślą sobie, kurde, jak tu zoptymalizować te podatki, jak tu poszukać rozwiązań, co ja powinienem zrobić? Pytają znajomych. No i nagle bam, widzą na przykład waszą reklamę. No to już wiadomo, że wy wyciągacie spośród całego tego dużego źródła tylko tych klientów, którzy, uwaga, są gotowi do decyzji, czyli oni już są w stanie emocjonalnym wewnętrznym, że chcą decydować, chcą rozwiązać ten problem. I tak jest z wszystkim. Czyli jeśli budujesz markę osobistą we właściwy sposób, jeśli buduje je twoja firma, bo to nie musisz robić osobiście ty jako właściciel, to może robić ktoś w firmie, to może robić specjalny zespół, który buduje wam markę, nie? Więc jeśli budujecie markę osobistą, to po pierwsze możecie trafiać bezpośrednio i to jest mega łatwy sposób, żeby właśnie dzięki tej całej cyfryzacji dosłownie stanąć przed człowiekiem, który szuka takiego rozwiązania. Pokazać mu się, hej, jeśli szukałeś optymalizacji, to nie wiem, czy wiesz, ale my żyjemy i możemy Ci w tym pomóc. A dwa, budowanie marki osobistej to jest przede wszystkim budowanie autorytetu, czyli wiesz, ktoś, kto po spotkaniu z Wami będzie się zastanawiał, kurczę, zrobić to nie zrobić, czy Wy jesteście specjalistami, czy nie. Więc jeśli widzi, że macie mocno zbudowaną markę osobistą, firmową, w internecie i tak dalej, no to jest mu łatwiej ten proces decyzyjny przejść. Więc uważam, że oczywiście bardzo to upraszcza biznes, minimalizuje bardzo mocno koszty, trzeba znaleźć do tego odpowiednich ludzi. Natomiast odnośnie tych wewnętrznych ograniczeń, o których mówisz, nie, to tak naprawdę my mamy przekonania na temat wszystkiego. Mamy przekonania na temat rynku, klientów, social mediów, tego, co my myślimy na temat siebie. To jest ta część taka emocjonalna, czyli właśnie też tych metod E F T, z którymi ja na przykład pracuję, nie? Czyli zobacz, szkoląc wiele lat, miałem takie doświadczenie, że nie wiem, sadzam jednego gościa na sali i sadzam drugiego gościa na sali, oni dostają tą samą wiedzę, są tak samo nią zainteresowani, yy, trenowali tak samo, idą w rynek i jeden ma super wielkie zmiany, a drugi ma lekkie usprawnienie, ale nie takie spektakularne. I zawsze zastanawiam się, dlaczego tak jest, że jedni z nas są w tej gotowości, a inni no, nie są w tej gotowości. I nie wiem, czy wiesz, ale y, tak naprawdę jakby to podają różnego rodzaju badania. Od jednego do pięciu procent mocy operacyjnej naszego umysłu to jest świadomość. To, o czym my myślimy, jakie mamy decyzje, co my sobie rozkminiamy w głowie. A dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesiąt dziewięć procent mocy operacyjnej mózgu to jest podświadomość. Więc w tym to, czy teraz bije ci serce, że te wszystkie rzeczy się dzieją naturalnie. My o tym nie musimy myśleć, nie?
No jasne, oczywiście.
I teraz my, rodząc się do tam szóstego, siódmego roku życia, kiedy mózg jest w stanie teta, mam, zbieramy na temat z rodziny, wiesz, jakby z, z tego środowiska, w jakim żyjemy. Zbieramy sobie na ten temat informacje, jakie jest życie, bo się przygotowujemy do życia, tak działa nasz komputer, mózg. No i później, czyli mówiąc wprost, wgrywamy sobie pewien program, no i później jakby staramy się dopasować, wybrać ze świata to, co pasuje do tych naszych przekonań, do tych naszych myśli. Czyli wiesz, jeden ci powie, a sprzedaż to jest B, ble, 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 a drugi ci powie, sprzedaż jest najważniejsza w firmie. Czyli w zależności od tego, jakie my mamy myśli na poziomie podświadomym na temat myśli i przekonania, na temat rynku, klientów, pracowników, współpracowników, szefa, jakie mamy na ten temat myśli, to będziemy albo otwarci na to i będziemy chcieli w to pójść, albo będziemy na to zamknięci, będziemy kombinować, co tu zrobić, żeby, nie wiem, nie zadziałać, żeby czegoś nie używać. No i właśnie ponad trzy lata temu trafiłem na taką amerykańską metodę potwierdzoną badaniami klinicznymi, w Stanach zaakceptowaną jako jedyną, która może naprawdę uwalniać od traum weteranów wojennych. Miałem okazję też popracować w tym zakresie jako terapeuta. Dzisiaj przekładam to na inne osoby, natomiast daje mi to też taki ogromny wachlarz, że właśnie jak pracuję z właścicielem, z przedsiębiorcą, no to niektóre rzeczy w firmie mogą wynikać z braku wiedzy albo braku poukładania, a niektóre mogą wynikać z potrzeb podświadomych właściciela firmy czy osób zarządzających. No i do tych potrzeb są dobierani ludzie w zespole, więc no, taki staram się łączyć te dwa światy, czyli to, co my wiemy, co jest potrzebne, co możesz iść na szkolenie, w różnych książkach zdobyć doświadczenie, ale dwa, ta cała praca z podświadomością. Więc jeśli ktoś właśnie ma blokady, boi się tej kamery i tak dalej, to nie zdajemy sobie sprawy, że bardzo często tego typu rzeczy pochodzą, nie wiem, z naszej szkoły, bo my kiedyś musieliśmy iść do odpowiedzi i się wstydziliśmy, albo musieliśmy się nauczyć wierszyka i tak dalej. I jest prosta metoda, która krótko trwa, którą jesteśmy w stanie uwolnić sobie te podświadome, negatywne myśli i emocje związane z tymi historiami. No i nagle nagrywanie się przed kamerą nie stanowi dla nas problemu. Więc uważam, że jest to super temat, super pomysł i trzeba i warto z tego korzystać. Jest to pomocne, żeby zoptymalizować koszty i trafić do większej skali potencjalnych klientów. Natomiast jeśli mamy z tym jakieś wewnętrzne swoje blokady, to znaczy, że właśnie to jest coś do przepracowania.
Jasne. Ja w ogóle myślę tak, że ten temat jakby jeszcze drugi, tak, czyli właśnie ta jakby twoja dziedzina, czyli terapeuta, tak, E F T, myślę, żebyśmy sobie to mogli e, zostawić na drugi e, nasz odcinek, bo jakby myślę, że chcielibyśmy się na tym głównie skupić, e, więc jeżeli jesteście e, chętni e, zobaczyć po raz kolejny Piotra w naszym e, kanale Biznes w Polsce, to kliknijcie subskrybuj.
E F T. Mhm. Okej. Temat jest ciekawy, jasne.
Ja Was zachęcam do oglądania, bo właśnie tak dużo różnych ciekawych postaci będzie u nas na kanale, a Piotr no na pewno oprócz tego, że będzie w wywiadzie, to, to jakby będzie częstym gościem na naszym kanale, więc, więc dziękuję Ci, Piotrze, za, za, za ten wywiad i dziękuję Państwu za to, że oglądacie nasz kanał.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz pamiętajcie, żeby zasubskrybować. Pozdrawiam serdecznie, Patryk Ziółkowski-Gabryś i Piotr Karkoszka.
Dzięki. Dzięki. Dziękuję bardzo.
Cześć!